Aby podziękować Bogu za dar sakramentu Eucharystii, że Jezus całe bóstwo ukrył w kromce białego chleba. Ale również przy tym ołtarzu stając, prosimy o nowe i święte powołania do stanu kapłańskiego, zakonnego i misyjnego. Dziękujemy Bogu za te powołania, które są. A w naszej parafii w ten pierwszy czwartek miesiąca są rekolekcje wielkopostne. Jest to drugi dzień tych rekolekcji wielkopostnych, gdzie my, my otwieramy nasze serca na przyjście Pana Jezusa. Na słowo, na słowo Pana Jezusa wypowiedziane przez misjonarza. Niech te rekolekcje chociaż odrobinę, odrobinę, odrobinę zmienią nas. Tę Przenajświętszą ofiarę ja sprawuję w intencji za dusze zmarłych Anny i Stanisława Semotiuk i zmarłych z pokrewieństwa. Ojciec misjonarz w intencji Bogu wiadomej, w intencji powierzonej jemu. Chcąc sprawować tą Eucharystię i w jej uczestniczyć, przepraszajmy Stwórcę za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad
Zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, uprzedzaj swoim natchnieniem nasze czyny i wspieraj je swoją łaską, aby każde nasze działanie od Ciebie brało początek i w Tobie znajdowało dopełnienie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz powiedział do ludu: patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci miłować Pana, Boga Twego, i chodzić Jego drogami, zachowywać Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i mnożył się, a Pan, Bóg Twój, będzie ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale jeśli swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz oddawał pokłon cudzym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie niedługo, zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo. Miłujcie Pana, Boga swego, słuchajcie Jego głosu i gnąc do Niego, bo tu jest twoje życie i długie trwanie twego pobytu na ziemi, którą Pan poprzysiągł dać przodkom twoim, Abrahamowi, Izakowi i Jakubowi. Oto Słowo Boże.
Błogosławiony, kto zaufał Panu. Błogosławiony, kto zaufał Panu. Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Błogosławiony, kto zaufał Panu.
On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego jest udane. Błogosławiony, kto zaufał Panu. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem znana jest Panu droga sprawiedliwych, a droga występnych zaginie. Błogosławiony, kto zaufał Panu. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój, niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, rozpoczynając wczoraj Środę Popielcową, nasze rekolekcje wielkopostne, powiedziałem, jak ważnym jest, abyśmy uwierzyli w miłość Boga. Jak ważne jest, abyśmy uwierzyli w miłość Boga, którą ma do mnie. Jak ważne jest, abyśmy uwierzyli, że ta miłość Boga do mnie jest bezinteresowna i darmowa i że za nic nie muszę płacić i że za nic nie muszę się odwdzięczać.
I że ta darmowa miłość powoduje, że jestem kimś ważnym i cennym w oczach Pana Boga. Tak jak każdy człowiek, ja jestem kimś ważnym. Moi drodzy, ta miłość, wiara w miłość Boga do mnie jest niezmiernie ważna, ponieważ wszyscy ludzie, tak i każdy z nas, doświadczamy naszej słabości, ograniczoności. Wciąż na nowo popadamy często w te same grzechy i niewierności. Często odchodzimy od Boga, często Go nie rozumiemy, często lawirujemy gdzieś w naszym życiu z prawdą. I stąd tak ważne jest wierzyć w tą wielką miłość Boga do mnie, aby się nie zniechęcać swoją słabością. Szatan, zły duch, chce wykorzystać nasze słabości i wmówić nam: taki jesteś, taki słaby, taki udający, taki niewierny i ty chcesz mieć udział w Królestwie Bożym? Tymczasem to, do czego zachęca nas Ewangelia, to wyznawanie grzechów i nieustanna, ufna postawa zawierzenia jak dziecko Bożemu miłosierdziu.